Witam wszystkich, z tej strony KWARIUS, a to poradnik do G T A Online. W kasynie mamy koło fortuny, którym nie można kręcić w Polsce, ale da się to obejść. I dzisiaj pokażę wam, jak kręcić koło za darmo, w sensie, no, żeby kręcić nim i też grać na tych automatach całych, co są w kasynie. Oczywiście w G T A pięć, więc tak. Po pierwsze jest nam potrzebny jakiś V P N. Obojętnie jaki, e, V P N wam jest potrzebny w sumie, no żeby tylko zmienić jakby, wiecie, kraj. Ja proponuję Proton V P N, bo jest za darmo. Tutaj macie, pokażę wam, co trzeba zrobić. Jak widzicie, tu są pieniądze za pieniądze, ale to nie o to nam chodzi. Tu mamy sto serwery z trzech countries, czyli Holandia, Japonia i U S A. I klikacie Get Proton Free, Continue with Free. I tutaj się lo, lo, lo ładuje. I żeby, em, użyć Protona V P N-a, musicie stworzyć jakby na nim, em, na konto. I jak już stworzycie konto, to potem s-, to klikacie, e, i po prostu on się wam pobierze. Potem go instalujecie i jest na waszym komputerze. Teraz, jak widzicie, jesteśmy w Proton V P N. No a tutaj będziecie się musieli zalogować w tej, w tym, w tym, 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 w tej jakby aplikacji, no, co, jakby to powiedzieć, no, w, no w tym Protonie po prostu, w tym V P N-ie musicie się zalogować tak jak na tej stronie. No i widzimy, tu mamy Holandia, Stany Zjednoczone i Japonia. Z nimi się możemy połączyć. Ja rodzę Holandię, klikamy połącz i łączy nas z Holandią, żebyśmy mieli właśnie jakby w Holandii komputer, można tak powiedzieć.
Czekamy, aż się to połączy i jest połączono. Jak widzicie, mamy tu dużo, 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 dużo takich sieci, jakby można to nazwać. I jest połączone. I teraz możemy wejść w G T A, więc zaraz wracam. Więc tak, już podjeżdżamy pod kasyno. Trochę musiałem jechać, bo byłem gdzieś daleko. No ale wysiadamy. I idziemy do kasyna. I teraz wam pokażę, że to działa. Klikamy kasyno. Czekamy, aż nas załaduje do tego kasyna. Czekamy, czekamy. Dobra, widzimy się, jak już będę w tym kasynie. Jak widzicie, jestem w kasynie.
Luxury is just a click away.
Pójdziemy sobie teraz
Casino and Resort website and House Villa today.
do naszego koła
Come on. What is
i pokażę wam, że to działa. Naciśnij E, aby zakręcić kołem fortuny. I teraz możemy zakręcić kołem fortuny dzięki naszemu V P N-owi. Kręcimy kołem. Zobaczmy, co wylosuje. Fajnie by było samochód. A? Może być. dwadzieścia pięć tysięcy tokenów. No jak widzicie, mamy tu różne gierki w kasynie. Są różne, dosłownie tam chyba też są jakieś, ale nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Jeszcze ta pani daje premię gościa, więc to zawsze też można sobie skorzystać. Table Games. Zobaczmy, pójdźmy na Table Games. No dobra, po prostu zagramy sobie tutaj już. Pokażę wam, że to działa po prostu i ma, możemy zagrać sobie kilka gierek. I po prostu kręcimy i jak trafimy te same trzy rzeczy, no to wygramy. No ale ja już kręcić nie będę, bo tak, bo to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej jakichś poradników, nie wiem, jeżeli wam się ten film spodobał i przydał, zostawcie łapkę w górę, subika, no i dziękuję za oglądanie. Siema!